Hej, hej, grałem sobie tak na chillku, właśnie oskurowałem sobie tutaj jelenia i nagle zobaczyłem ducha, który tutaj przebiega tędy i powiem wam, że tak mnie to zaskoczyło. O, nie ma go. A teraz dalej idzie. On mnie prowadzi? Ej, bez kitu on mnie prowadzi. Jak mam stąd wyjść? XD, powiem wam szczerze, od razu włączyłem nagrywanie, bo się chciałem z wami tym podzielić, bez kitu. Jak to wygląda w ogóle? To jest żołnierz. I on biegnie tyłem. Albo przodem, tylko taki przeźroczysty jest i dlatego tak wygląda. No nie wiem sam. Widzę jego mózg. Gdzie on mnie prowadzi? Co? No, przewrócił się. O kurde. No to ciekawe rzeczy tutaj wypadły mi z tej skrzynki, że tak powiem, z tego żołnierza, który się przewrócił właśnie i wpadł pod ziemię. Dynia, czaszka, co to, kapelusz jakiś? Kapelusz wiedźmy. I dwie strzykawki. Aż mnie otrzepało? Co? <laughs> Co ten Kazimierz? Poczekajcie, bo mu coś tutaj pokazuje mi dziwne rzeczy. Przeziębienie. Głowa boli, katar cienkim gardle drapie. Rozgrzewająca herbata i sen w ciepłym łóżku pozwalają pokonać ten stan. Jeśli Kazimierz nie zadba o siebie, to ten katar przerodzi się w końcu w zapalenie płuc. Zbyt zimno. Matko, mokry, zimno. Czy ja mam herbatkę jakąś, żeby Kazimierza napoić tą herbatą? Pewnie nie. Rozpalę ogień. Zdejmę dwie fajerki, rozgrzewająca herbatka. Cyk. O. Pić mu się chce pieruńsko, ale to za chwilę. Za chwilę się napiję gorącej herbatki. 4 minutki. Powiem wam szczerze, myślałem, że z tymi duchami coś będzie więcej, że jakaś będzie akcja tutaj, że jakąś wizję będzie miał, walki czy coś, a tu skrzynka z dynią. No właśnie, ja tu dynię mogę gdzieś jakoś... O, herbatka się ugotowała. Przypali się za godzinę. Dobra, użyj herbatki, spożyj tak. No, już mu przeszło. Heh. O kurde, ale ta dynia daje światła. Jeden postawię przed chałupą, będę miał widno.
Mogę jakoś postawić? Dobra. To chyba było jakieś halloweenowe coś jeszcze zostało po prostu w gierce i dlatego tak się dzieje. Dobra, Kazimierz niech idzie się przespać. Odwiedź księdza Mateusza. O, śnieg. Aż mnie dreszcze przeszły po plecach. O mamo. Właśnie zobaczyłem, wypakowywałem sobie rzeczy z plecaczka. W sensie byłem tutaj jakieś mięso i tak dalej, no nie? Do tego jelenia tam skurowałem wcześniej przed tym duchem. I właśnie zauważyłem, że ten produkt zgnije, gdy skończy się zima. A jak ugotuję to mięso, to też zgnije? Gotowana szynka. No dobra, tak już odpaliłem to nagrywanie. Wiecie, bo chciałem z tymi duchami się, z duchem podzielić się z wami no, tą sytuacją. To dzisiaj zrobimy sobie zadanko odwiedź księdza Mateusza. O, ale gotowane... Właśnie, zobaczcie, gotowane mięso nie zgnije podczas zimy. Teraz sobie szynki gotowanej narobię. A resztę sprzedam. Poczekajcie, to będzie 4, tak? 4, piątą mam tutaj. A ile mam w ogóle tej szynki? Znaczy mięsa 8 jeszcze. I ryby. Nie mam masy, to w sumie to mogę sprzedać, potwierdź, tak. I tak idę do księdza Mateusza, jaka też wezmę, też to spróbuję sprzedać. Dobra, to ja idę. Najpierw posprzedaję na targu w Zalesiu jedzenie. Dzień dobry, dzień dobry. Pani tu warzywami handluje. O, on będzie chciał kupić mięso. Na pewno on kupi ode mnie mięso, no nie? Handlujemy. I rybki też ci sprzedam. Potwierdź, tak? I kurczaczek też? Tak, jak najbardziej. 885. Jajek nie będziesz chciał pewnie, nie? O ty kurde. Zaatakował mnie znowu. No i znowu go pobiłem. Biedny człowiek, no.
Ma łom. O, właśnie, łom też miałbym kupić. Ale to mu zawinę. A kosę i widły i bochenę chleba mu zawinę. Nara. Od razu tu sprzedam nadmiar rzeczy, <laughs> które posiadam, na przykład kosę. 150, no i nice. I widły też mu sprzedam. Łom sobie zostawię, bo łom jest dosyć drogi. 350, a mi się przyda, żeby... O. Łom mi się przyda, żeby dostać się do czołgów i do bunkra. Jeszcze spróbuję tylko jajko opylić. 1122 monety. No i dobra. Ile mamy stopni na dworzu? Minus 3 stopnie. Drzwi, kobieto, zamknij, bo ci zimnem wieje tam. Boże, zapomniałem o księżu Mateuszu, zapomniałem. Gdzie jest kościół? Tam jest kościół. Idę zobaczyć, co ten ksiądz Mateusz chce ode mnie. Okej. Gdzie jest ten ksiądz? Księdzu. Dobra. Znalazłem go i co dalej? Porządek w narzędziach. Ej. A to nie było jakieś zadanie z księdzem Mateuszem? Dobra, mogę ci czymś pomóc? Strasznie jestem zapominalski, ciągle coś gubię, bla, bla, bla. Jak nie <laughs> to narzędzie. Skrzynię chcę, żeby mu wybudować. O, dał mi pieniądze. <laughs> A gdzie on sobie zażyczył, żeby skrzynię zbudować? Wezmę okiem farmera, zerknę. A tutaj! Dobra. Tylko że chyba będę potrzebował młotka. Na pewno do tego, żeby to uczynić. Dobra, to ja szybciutko wracam na swoją farmę, wezmę młotek do łapki i zaraz będę budował skrzynię przy cmentarzu. Znaczy, albo bardziej na cmentarzu, przy kościele, czy coś. <laughs> Dobra. Potrzebuję jeszcze dwie sztuki złomu. Właśnie, mam łom. Może w czołgu znajdę ten złom. <laughs> Złomu nie mam, ale mam... Co to jest? Mina. Rura wydechowa, filtr oleju, ropa, granat niemiecki. Dobra, biorę wszystko. Niekoniecznie mi o to chodziło. O, nie chcę rzucić granatem, jak jest trzeźwy. Naprawdę? Tu widziałem, że sklepikarka miała w swojej ofercie granaty i inne rzeczy. Może będzie chciała kupić te ode mnie. 400. Mina. 75. O, tam chyba leży złom. Jedę szybko, szarpnę ten złom z lasu. Idę do księdza, szybko go tam ogarnę. Kurde, ile tu złomu leży w ogóle i oni tego nie sprzątają? Okej. Jestem na miejscu. Kontynuujemy budowę skrzyni. Pyk, pyk, pyk. Piękna skrzynia. Pusta. Dobra, księdzu. Zrobiłem ci skrzynię. Jakaś nagroda? Kolejne 300? To on mi tyle pieniędzy dał? O jejku, ale jest... Ale normalnie bogactwo mnie w tą zimę kopnęło w tyłek bez kitu. No, bogactwo mnie kopnęło w tyłek. <laughs> A coś chcesz jeszcze, żebym ci zrobił? Bo ty dobrze płacisz w ogóle. Bardzo chciałem, aby w tym roku Boże Narodzenie kojarzyło się naszym mieszkańcom z czymś przyjemnym. A to ja na dachu widziałem paczkę. Znaczy kartonik jakiś. Oznajdź paczkę z ozdobami. No to ja pudełko widziałem, tutaj było. Tutaj było pudełko. Jak ja mam tam wejść? Chyba musiałbym drabinę mieć, nie? Czy coś? Wejść drabinę, tak. Czy ja mogę się drabiną teleportować do kościoła? Mamy obydwie ręce zajęte. No nie. No i znowu muszę biec. Która to jest godzina? 16 już? Ale ten czas szybko leci. Bez kitu. No i dobra, jestem. Ta drabina nie będzie za krótka? O kurczę. Chyba że tu da się wejść jakoś inaczej na ten dach. Na przykład tutaj.
Kurczę, chodzę po dachu kościelnym. Jacie, jacie. Okej, mam paczkę z ozdobami. To nieźle ksiądz zgubi paczkę z ozdobami. Idę do księdza idę. Księdzu, mam. Aha. Chyba nie jest tak. Zamontuj lamp... Nie, to nie to. Przeozdób choinkę w kościele. A tu widziałem tam choinkę stała, taki krzak stał. O tutaj widziałem, no. Jest. Cześć choinko. Jej. Ej, no nic nie chce ode mnie. Znaczy nic nie chce mi dać. Dlaczego? Oświec choinkę w centrum. Aha, bo to jeszcze nie jest koniec zadania. Wysokie drzewko Mateusz z sołtysem sprawili, bez drabiny się raczej nie obędzie. Czyli ta drabina mi się przyda jeszcze. Tylko, że już jest ciemno. Zaraz będę miał problem. Będzie zbyt ciemno, żeby cokolwiek zrobić, podejrzewam. No i dobra, i co ja tutaj mam uczynić? Ej, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co mam zrobić. To są lampy. Pomóc. Czyli musiałem tutaj elektryczność założyć? A, dobra. Jej. Ale to fajnie wygląda, tylko wygląda, jakbym miał ekran brudny. <laughs> Elektryczność. Kurde, zrobiłem to. Dobra, teraz to ksiądz musi mi dać jakąś nagrodę bez kitu. Zrobiłem to, co chciał. Zrobiłem skrzynkę i ubrałem choinkę w kościele i choinkę w mieście też oświetliłem. Powinien być pan zadowolony. Serio? Jeszcze coś mam zrobić? Zajrzyj pod choinkę. W kościele. O.
Czemu nie mogę tam wejść? Pudło! Klucz francuski, kolejny łom i czapeczka elfa. Wow. <laughs> Nie ma księdza. To ja tu jeszcze wrócę. <laughs> Dobra, wróciłem do domku. Co tu się z tymi chmurami dzieje? Dziwne, niepokojące zjawiska, powiem wam szczerze. Dobra, rozpalić ogień trzeba w piecu, bo Kazikowi jest zimno. Ostatnią rzecz, jaką będę chciał dzisiaj zrobić, moi drodzy, na odcinku, to jeszcze lecieć do tego księdza. Chyba że to chodzi o to, że on mi z góry płacił, czy coś. Bo tak mi się wydawało, że jak przyjmowałem zadanie od księdza, to dostawałem monety. Ej, nie ma go. Zamienił się w głaz. Ja szybciutko wróciłem na farmę. Księdza nie udało się niestety spotkać. Mam nadzieję, że go jeszcze spotkam. Że coś mi da za te choinki. Więcej niż tylko to, co mi dał. <laughs> A może będzie miał jeszcze więcej roboty dla mnie? Mam tu do zrobienia, moi drodzy, jeszcze zadanko złów wielką rybę. To jest ryba dla tego, dla Tadeusza. <clears throat> Teraz się może ogarnę to teraz. Tą wielką rybę spróbuję dla niego złapać. Tam było gdzieś napisane, że w rzece najprawdopodobniej uda mi się to zrobić. Więc idę nad rzekę. Tak, idę sobie łowić, a z wami będę się powolutku żegnał. Was cieplutko pozdrawiam i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.